Moi drodzy, witajcie. Witamy w REFO za kierownicą. Dzisiaj gościem jest
Przemysław Mac.
Boguś, co ty robisz w moim aucie?
Porwał mnie. A, już!
Ale jeszcze nie zapowiedziałem.
A, buongiorno, cześć, come stai, brothers, welcome, witajcie.
Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku REFO za kierownicą. E, dawno mnie nie było też, wiadomo, jakieś problemy, e, może nie problemy, ale różne inne obowiązki. Ale mimo wszystko postanowiłem wrócić do nagrywania. Dzisiaj będziemy mieli gościa. Zaraz wykonam telefon do Dawida Polnego, który prowadzi wspólnotę. E, Zresztą sami zobaczycie i usłyszycie. Za chwilę dzwonimy. Cześć Dawid.
Cześć, cześć Maciek.
Cześć Dawid. Cześć, cześć. Ostatni raz do Ciebie dzwoniłem w piątek przed konferencją, którą ostatnio mieliście u siebie niestety, ale sprzęt nie zadziałał i albo może stety jest okazja drugi raz się usłyszeć i może dzisiaj nam się uda już nagrać naszą rozmowę.
Pewnie. Jasne.
Jasne. Dawid, powiedz mi, jak tam po ostatniej konferencji?
No, bardzo fajnie. Mieliśmy nie tylko z naszego zboru ludzi, ale też z kilku innych, z, z wolnych, od Kościoła Wolnych Chrześcijan, z kilku zborów. Także fajnie, błogosławiony czas.
Tak.
Dobre, dobre wykłady, były dobre tematy, taki wstęp właśnie do, do upadku, do grzechu człowieka. I potem będziemy dalej na kolejnej konferencji planujemy trochę więcej mówić.
Tak, ja do Ciebie zadzwoniłem, bo w sumie my się fizycznie nie znamy, nigdy się nie spotkaliśmy.
Tak.
Natomiast no, bracia w Polsce, bo Pan Bóg nas tak, Pan Bóg nas tak umiejscowił w Polsce, że ci bracia, którzy mają podobne poglądy, są rozmieszczeni w całym kraju.
Hmm.
I niektórzy płaczą, że nie możemy mieć są relacji na co dzień. Ja też na tym bardzo ubolewam, że się nie możemy widzieć. Ale z drugiej strony Pan Bóg też daje możliwość działania w różnych miejscach i też być może dlatego też nas tak rozmieścił.
Pewnie tak.
Ja bym chciał, ja bym chciał zapytać Ciebie, słuchaj, o Twój zbór, jak to się zaczęło u Ciebie, bo my jesteśmy bardzo pod takim wrażeniem e, tych konferencji, które Wy robicie u siebie. To jest takie naprawdę, bo tych konferencji jest dużo i ciągle się gdzieś tam słyszy, że ktoś robi konferencje, szczególnie pewnie w tych ruchach charyzmatycznych, wiadomo, in, inne tematyka, inna tematyka.
Mhm.
Natomiast tu jesteśmy bardzo zbudowani, że jednak jest zbór, są ludzie, którym się chce, tak powiem wprost. Gdybyś mógł powiedzieć coś o swoim zborze, też o konferencjach, to będę Ci wdzięczny.
Pewnie. No, jesteśmy tutaj w Rydułtowach. Nasz zbór jest w Rydułtowach, to jest między, na Śląsku, między Rybnikiem a Raciborzem, taka miejscowość, miasto mniejsze trochę, tak około dwudziestu tysięcy ludzi, czy piętnaście. Zbór ma trzydzieści pięć lat.
I tak jakoś od, od tego momentu jest w tym mieście. Ja jestem w tym zborze razem z żoną, bo ja nie wychowywałem się tutaj w zborze, wychowywałem się w Rybniku, w zborze Kościoła Wolnych Chrześcijan. I dziesięć lat temu, w czerwcu będzie dziesięć lat temu, jak pobrałem się z żoną. No i tutaj zostaliśmy, ten, padła propozycja, żeby być gospodarzami tutaj w zborze, więc przyjęliśmy ją, no i tak jesteśmy gospodarzami od, od dziesięciu lat tutaj. Opiekujemy się budynkiem, ogrodem tutaj, posesją ogólnie zboru. No i od paru lat też jestem starszym zboru, nauczam kilka razy w miesiącu razem z innymi, z innym bratem szczególnie z naszego zboru. Także no potem tak to wygląda. No jest, mamy mały zbór, bo nie jest nas dużo, jest około dwudziestu paru członków, dwadzieścia jeden chyba dokładnie i mamy też kilku sympatyków i z Ukrainy teraz, więc tak jak no, około trzydzieści, trzydzieści parę osób przychodzi na nabożeństwa, więc jak na standardy e, polskie, no to nie jest duży zbór, ale
To i tak dużo. <laughs> Ale to i tak dużo, jeżeli chodzi o taką zdrową wspólnotę.
no może, nie wiem, nie orientuję się. <laughs>
<laughs> Powiedz mi, a skąd pomysł na, na konferencję? Bo to my czasami coś planujemy zrobić, na przykład robimy tak, jak sam wiesz, i zostali zaproszony i dziękuję Ci, że przyjąłeś zaproszenie na nasze wakacje, które organizujemy, staramy się robić co roku. W zeszłym roku nam się nie udało, bo wypadły nam po prostu inne rzeczy, tak to możemy nazwać.
Tak.
W tym roku planujemy zrobić wakacje, będziemy tam, będziesz tam też nauczał, tak więc z tego bardzo się cieszę.
No ja też się cieszę.
Powiedz mi, tak, tak, powiedz mi, a skąd pomysł na te, na te konferencje, jak to się zrodziło w ogóle, bo to jednak wymaga przygotowania, wymaga też zaproszenia gości, no i przygotowania tego, tego całego eventu, tak?
Tak, tak. No pomysł wziął się z tego, że po prostu widać taki, taką potrzebę po prostu nauczania Bożego Słowa. Tak jak mówiłeś, mamy wiele konferencji w Polsce chrześcijańskich, ale zwykle one się opierają na, na jakichś uwielbieniach, w sensie muzyka i tak dalej. Mało jest konferencji, które tam wykłada się po prostu Boże Słowo, naucza się, więc wraz z Marcinem Muchą, to jest mój taki dobry znajomy, brat z, z Kościoła Wolnych Chrześcijan z Oświęcimia. Mamy kontakt ze sobą, razem byliśmy na szkole biblijnej na Ukrainie, no i tak e, Jak się spotkaliśmy, to właśnie padł pomysł, żeby, żeby coś takiego organizować raz w miesiącu, żeby to właśnie było regularne, żeby przejść po prostu teologię systematyczną i po prostu nauczać, kim jest Bóg, jaki jest jego charakter, jego dzieła, wola, jak to się odnosi do człowieka, zbawienie i tak dalej, te wszystkie tematy, żeby od początku do końca, jak Bóg pozwoli, żeby taki jest plan, żeby, żeby przejść. A to też taki pomysł zrodził mi się w głowie z tego powodu, że ja jako nastolatek, czy nawet później jak młody, młody mąż, to często jeździliśmy z żoną na, na właśnie na takie wykłady comiesięczne, były w takim zborze w Krakowie, był taki program biblijny i tam raz w miesiącu różne księgi się przerabiało lub, lub tematy i to było właśnie tak cyklicznie w roku szkolnym właściwie prawie co miesiąc. No i później to jakoś zanikło. No i z racji tego, że w, w naszym rejonie nie ma czegoś takiego, no to powstał pomysł, żeby to realizować. No i tak właśnie czwartą konferencję mamy za sobą.
Tak, wspomniałeś o Marcinie. <clears throat> Marcin jest pewnie dużą pomocą.
Tak, tak.
Mar- tak, Marcina poznałem też osobiście na naszych wakacjach, które organizujemy. Miał u nas też serię wykładów. Powiedz mi, jak tam wasza, jak tam wasza relacja się zrodziła? Mówiłeś mi wcześniej o waszym wyjeździe do, na Ukrainę, ale jak to, jak się poznaliście, powiedz mi?
Poznaliśmy się na obozie młodzieżowym w takiej chrześcijańskiej fundacji Word of Life. Ja byłem tam liderem, on przyjechał jako uczestnik wtedy i był chyba, był w moim pokoju nawet. No i później on jako lider zaczął przyjeżdżać, więc stamtąd się znamy jakoś dwa tysiące chyba to ósmy, może dziewiąty rok. I, i tak mamy kontakt i potem w dwa tysiące jedenastym jechaliśmy z nim i jeszcze z jednym znajomym na Ukrainę właśnie na szkole, na szkołę biblijną i tam właściwie prawie cały rok szkolny ja byłem, on został na kolejny. No i tak mamy kontakt cały czas ze sobą.
Tak. No i świetnie, niech chwała Bogu za to.
Tak.
Powiedz mi, a jak zbór ogólnie reaguje na naukę reformowaną, bo <clears throat> my wszyscy jesteśmy takimi, doświadczamy, czy we własnych zborach, czy gdziekolwiek jesteśmy, że ta nauka jednak nie jest przyjmowana dobrze. Nie jest przyjmowana dlatego, ponieważ Bóg, który jest głoszony przez nas, jest Bogiem w cudzysłowie tyranii, Bogiem, który skazuje ludzi na piekło, Bogiem, który nie chce zbawić człowieka, który wybrał sobie ludzi przed założeniem świata i tylko na nich się skupił. Bóg, który jest srogi, nie ma w nim miłości. Taka jest ogólna Opinia na temat właśnie reformowanych i nauki reformowanej. Powiedz mi, jak twój zbór w ogóle do tego podszedł, jak zaczęły się wasze konferencje i nauczanie w takim stylu.
Na początek muszę powiedzieć, że ta opinia jest bardzo daleka od prawdy. Każdy, kto, kto ma Biblię, czyta ją, to, to wie, wie, jaki jest Bóg Biblii. I, ale historia naszego zboru jest dosyć ciekawa pod tym względem, dlatego że mamy tu siostrę w zborze, która ona jakby nawróciła się w kościele reformowanym, jednym z kościołów reformowanych, no i chodziła do tego zboru cały czas wyznając teologię reformowaną i bardzo często na jakichś naszych środowych studium biblijnych, kiedy dochodziło do fragmentów takich jak z Efezjan, drugi rozdział, czy, czy Kolosan, czy inne fragmenty, które mówią o, o tym, jaki jest człowiek zepsuty, albo które mówią o, o Bożej suwerenności, o Bożym wyborze, no to zawsze były tarcia między tą siostrą a, a nami. Nawet ja często no, broniłem swojego poglądu o tym, że człowiek po prostu wybiera, to właściwie decyzja należy do człowieka, że owszem, Bóg wszystko przygotował, no ale kropkę nad i stawia, stawia ten, który podejmuje decyzję. Więc tak to u nas w zborze wyglądało. Ale był taki moment w moim życiu, w, w moim wzroście duchowym, kiedy zacząłem, zacząłem studiować Boże atrybuty za pomocą książki Artura Pinka, Atrybuty Boga.
Mhm.
No i to był taki przełomowy moment w moim myśleniu, w zmianie myślenia na, na temat tego, kim jest Bóg. I ja te, o tych atrybutach te, też mówiłem, na podstawie tych atrybutach miałem kazania. I, no i tak to się zaczęło od, właśnie od, od Bożych atrybutów i później tutaj mamy w zborze tak, że po prostu Słowo Boże jest najważniejsze, to jest jedyny autorytet, tylko na tym się skupiamy i też jak mamy kazania, no to staramy się mieć je ekspozycyjne. Od dłuższego czasu ja nauczam z Ewangelii Jana, od pierwszego rozdziału, już jesteśmy na, kończymy dwunasty rozdział. No i szczerze powiedziawszy, te wszystkie poglądy reformowane czy doktryny łaski, no one tam wszystkie są w tej Ewangelii Jana, także ja nie miałem potrzeby mówić kazania, pierwszy punkt totalna deprawacja, tylko jechałem po prostu, nauczałem z Ewangelii Jana i to wszystko, wszystko to tam jest i wszystko z tego wynika z Bożego Słowa, bo, bo sam Pan Jezus tak nauczał.
Tak.
Więc dzięki Bogu mamy zbór, mamy zborowników, którzy, dla których jedynym autorytetem jest, jest Boże Słowo. Więc jeśli są przekonani na podstawie Bożego Słowa, no to nie ma, nie ma innego, innej drogi, żeby tego nie przyjąć po prostu, jeśli chcemy być posłuszni Panu Bogu.
Tak, dlatego tak ważne jest nauczanie w zborze przez starszych, przez pastorów, żeby dobrze to słowo wykładali, bo jeżeli nie ma, nie ma kto wykładać, nie ma kto ludzi prowadzić, to każdy może wierzyć w to, co chce tak naprawdę.
Dokładnie.
Wiem, że u ciebie byli bracia moi bardzo bliscy, tacy jak Boguś Jasiewicz, którego bardzo cenię, był też Przemek Mac, z którym praktycznie każdego dnia, chociaż może co drugi dzień, <laughs> różnie to bywa, jestem na łączach.
Tak.
Powiedz, jak tam przywitanie braci, czy się przydali w zborze, jak ich wykłady, jakbyś mógł to ocenić?
E, Oczywiście bardzo, bardzo dobre wykłady. Zbór dobrze to przyjął, był zachęcony ich wykładami, jest zachęcony, także na następną, na następne konferencje także są zaproszeni. Właśnie w następną trzecią sobotę marca mamy kolejne, kolejną konferencję, no to brat Bogusław przyjedzie, Jasiewicz, taki jest plan i, i będzie miał trzy wykłady i będziemy mówić o właśnie o, o grzechu, o upadku, tak jak, jak to w historii przebiegało, kontrowersja pelagiańska, spór o wolną czy niewolną wolę, potem herezja remonstracji i, i będziemy też mówić o semipelagianizmie współcześnie, jak to, jak to wygląda.
Chwała Bogu. O,
Więc także zachęcam, jak ktoś jest tutaj z bliska, to, to warto przyjechać i posłuchać, bo będą dobrze wykładowcy. Oprócz brata Bogusława jeszcze właśnie Marcin Mucha będzie miał wykład, więc serdecznie zachęcam, żeby być. A brat Przemek jest, zapowiedział się na kwietniową konferencję, także też czekamy i się cieszymy.
chwała Bogu.
Tak.
Chwała Bogu, to jest bardzo ważne, żeby sobie pomagać wzajemnie, tym bardziej, jeżeli tak mówisz, że jest zbór, który chce słuchać.
Pewnie.
I to jest dobrze przyjmowano, tak więc chwała Bogu też za braci, którzy znajdą czas, przyjeżdżają i chętnie to robią.
Jasne.
Zawsze potrzebne w Kościele, bo wiemy, że z tymi chęciami różnie bywa. E, powiedz mi jeszcze na koniec, e, będziemy się widzieć, jak Pan Bóg da, na wakacjach.
Tak. Chyba że wcześniej wpadniesz na konferencję, tak jak mówiliśmy.
E, będę tam, chyba że tak, chyba że wcześniej wpadnę. Jak Pan Bóg da, to wpadnę. Mam nadzieję, że to się uda zrobić na wiosnę lub późną wiosną.
Super.
My się będziemy widzieć. A jak nie, to będziemy się widzieć na wakacjach naszych biblijnych. Tutaj zaproszonych będziesz tam nauczał w tematyce, pamiętasz jakiej?
Zagrożenia dla Kościoła.
Czy to jest ciężki temat dzisiaj?
No bardzo ciężki. Bardzo ciężki, bardzo aktualny, także myślę, że sporo pracy przede mną, żeby jakoś to zmieścić w tym czasie, który, który będę miał.
<laughs> Tak. Słuchaj, na koniec jeszcze yy, powiedz mi, o co się możemy pomodlić, o waszą wspólnotę, co potrzebujecie, o jakie łaski możemy do Boga prosić dla was.
No przede wszystkim y, potrzebujemy Bożej łaski na każdy dzień, y, Bożej mądrości y, dla każdego z nas, abyśmy indywidualnie wzrastali w poznawaniu Boga, w Jego łasce.
Tak.
Też, żeby dodawał nam mądrości właśnie w nauczaniu w zborze, w nauczaniu na konferencjach, aby nas chronił przed właśnie zwiedzeniami, zgubną nauką, żeby pozwalał nam trwać właśnie tylko na tym jedynym autorytecie, którym mamy, Bożym, Bożym Słowie, i żeby przez to inni ludzie mogli, szczególnie niewierzący, usłyszeć o naszym Panu Bogu i żeby Bóg mógł przemienić ich, przemienić ich serca i, i powołać do, do siebie, do, do swojego Kościoła.
Tak. Tak. Amen. O to się będziemy modlić. Dawidzie, dziękuję Ci za rozmowę, że znalazłeś czas, bo wiem, że bycie starszym, bycie też ojcem, bycie mężem wymaga, i też praca zawodowa, wszystko wymaga dużego, dużej ilości czasu.
Dziękuję bardzo. Tak, tak.
Tak więc dziękuję, że znalazłeś dla nas czas. E, udzieliłeś nam krótkiego wywiadu, tak więc chwała Bogu za to, za wszystko Bogu chwała. Będziemy się modlić o swoją wspólnotę, o was i o te, i o te konferencje, bo one są naprawdę taką, takim super wydarzeniem, bym powiedział, na naszej tutaj, naszym takim ewangelicznym podwórku w Polsce, bo mało tego i każda taka, taka informacja nas bardzo cieszy.
Tak, chwała Bogu. Dziękuję bardzo. Chwała Bogu. Cieszę się też bardzo z tego.
Wszystkiego dobrego, niech Ci Bóg błogosławi.
<clears throat> Wzajemnie.
Cześć.
Cześć.